Czy słyszeliście już o obywatelach Rzeszy? To nie jest film. To prawdziwa historia z Niemiec, która zdestabilizowała tamtejszą scenę polityczną. Trzech mężczyzn związanych z tym radykalnym ruchem zostało zatrzymanych za planowanie zamachu stanu. Tak, dobrze słyszeliście. Chcieli obalić cały rząd i przejąć władzę siłą. W kwietniu dwudziestego drugiego roku trenowali strzelanie na starym poligonie Bundeswehry w Bawarii. I to nie były zabawy. Strzelali z pistoletów i karabinów, przygotowując się do ataku na Bundestag, czyli niemiecki parlament. Co jest najbardziej szokujące? Obywatele Rzeszy odrzucają legalność dzisiejszej Republiki Federalnej Niemiec. Według nich to nadal cesarstwo niemieckie z dziewiętnastego wieku. Nie uznają parlamentu, sądów ani żadnych demokratycznych instytucji. Na reakcję policji nie trzeba było długo czekać. W akcję zaangażowano aż trzystu funkcjonariuszy, którzy zatrzymali sześć osób i zabezpieczyli broń oraz nośniki danych. Zostawcie komentarz, co myślicie o obywatelach Rzeszy i udostępnijcie, jeśli chcecie więcej takich historii.